Pierwsza wizyta u ginekologa to stres nie tylko dla młodej dziewczynki, ale też i dla jej mamy. Jak się przygotować do takiej wizyty, jeśli jesteśmy mamą i jak przygotować dziecko?
Jeśli jesteśmy mamą, myślę, że taki dobry początek to uzyskanie kompetentnych informacji na temat pierwszej wizyty. Nie bez przyczyny mówię o kompetentnych informacjach, gdyż najlepiej, gdyby źródłem tych informacji był lekarz ginekolog, a nie na przykład wiedza internetu, co się czasami zdarza i pacjentki z różnymi informacjami, bardzo często błędnymi, niewłaściwymi przychodzą i stąd najczęściej wynikają obawy dotyczące tej pierwszej wizyty u ginekologa. Więc myślę, że najpierw mama powinna porozmawiać z ginekologiem, przedstawić, o jaki wiek pacjentki chodzi, tak? Czy jest jakiś problem, czy miała być to tylko wizyta kontrolna. I wtedy ginekolog przekaże, na czym będzie polegała wizyta, tak? Czy to będzie tylko czysto wizyta edukacyjna, czy będzie wymagane jakieś badanie, jak takie badanie w przypadku pacjentek małoletnich wygląda. No a później mama w sposób zrozumiały, w zależności jakby od wieku córki, powinna przedstawić jej, jakby przekazać te informacje, na czym taka wizyta polega, uspokoić, że to wszystko odbywa się w sposób jasny, klarowny, że jakby informacje przekazywane są przede wszystkim mamie, tak jako przedstawicielowi ustawowemu, tak jako opiekunowi prawnemu, ale też małej pacjentce, małej czy młodej pacjentce, w zależności od tego oczywiście, ile ma lat, w sposób zrozumiały. Więc jakby takim pierwszym krokiem jest uzyskanie informacji, a później ich przekazanie, przede wszystkim uspokojenie, tak, że to tak, rozmowa, tak, nie zmuszanie, danie czasu córce, dziewczynce do zastanowienia się, do jakby przetrawienia problemu i przede wszystkim poinformowanie, na czym to będzie polegało.
Czyli rozmowa z dzieckiem o tym, co się wydarzy. A w jakim wieku taką pierwszą wizytę zaplanować?
Według zaleceń to jest okres między 11 a 16 rokiem życia, czyli mówiąc w skrócie po pierwszej miesiączce, tak? I jeżeli to jest to taka wizyta, która odbywa się tylko jakby z powodu tej pierwszej miesiączki, nic się jakby złego nie dzieje, nie ma objawów alarmowych, to ona ma charakter właśnie czysto taki edukacyjny.
A co nas powinno zaniepokoić wcześniej na przykład u dziecka?
Na pewno takimi objawami niepokojącymi są zaburzenia miesiączkowania, chociaż jakby na początku też one nie do końca muszą być patologią, ale to też jest, myślę, że powód do tego, żeby tego ginekologa odwiedzić i właśnie dowiedzieć się, czym się mamy martwić, a czym niekoniecznie musimy. To na pewno są zaburzenia dojrzewania, czyli opóźnione dojrzewanie bądź przedwczesne dojrzewanie.
To są na pewno bóle brzucha, krwawienia z dróg rodnych, jakieś urazy zewnętrznych narządów płciowych, podejrzenie ciała obcego, podejrzenie molestowania i rozpoczęcie współżycia.
To jak wygląda taka pierwsza wizyta? Jakby pani z własnego doświadczenia, jako specjalista opowiedziała, uspokoiła też dzieci i rodziców.
Jeśli jest to wizyta wynikająca tylko z tego, że dziewczynka rozpoczęła miesiączkowanie i nie ma żadnych objawów alarmowych, no to tak jak już wcześniej wspomniałam, wizyta ma czysto charakter edukacyjny, tak? Czyli jest to na pewno zebranie wywiadu zarówno z małą, młodą pacjentką, jak i z mamą, w zależności od wieku pacjentki. Czyli wypytanie się o okres noworodkowy, o okres dojrzewania, o rozpoczęcie miesiączkowania, jak ten cykl miesiączkowy wygląda.
Czyli takie zapoznanie się lekarza z pacjentką.
Tak. Zebranie takiego wywiadu ogólnego, czyli o choroby przewlekłe, o przyjmowane leki, uczulenia, czy kiedykolwiek były jakieś operacje, czy w rodzinie są jakieś choroby i ewentualne pytanie o współżycie, jeżeli zostało rozpoczęte.
A czy mama zawsze musi towarzyszyć dziecku?
Ogólnie u pacjentek małoletnich obecność przedstawiciela ustawowego jest obowiązkowa. U pacjentek poniżej 15 roku życia ten przedstawiciel ustawowy musi być. Podobnie między 15 a 16 rokiem życia, bo to są dla nas takie okresy. Poniżej 15 roku życia pacjentki 15-16-letnie, gdyż jakby takie jakby szczegóły dotyczące wizyty u ginekologa troszeczkę się różnią. Powyżej 16 roku życia, między 16 a 18 rokiem życia, ten przedstawiciel ustawowy powinien być, ale na życzenie pacjentki, mama, bo to najczęściej są mamy, może opuścić gabinet na czas badania. Tak, jeżeli na przykład młoda pacjentka chciałaby, żeby mamy przy badaniu nie było.
Mhm. I rodzic, który towarzyszy, czy opiekun, który towarzyszy dziewczynce, jest podczas całego badania, tak? Od momentu wejścia do gabinetu.
Musi być zgoda wyrażona na badanie ginekologiczne, jeżeli jest potrzebne, na wykonanie USG, na poszerzenie diagnostyki. Jeżeli jest potrzeba wypisania środków antykoncepcyjnych, to wyraża zgodę jakby na wypisanie tych środków i taka zgoda jest odnotowywana w dokumentacji, tak? Jakby to jest konieczne, że rodzic podpisuje się, jeżeli został poinformowany, wyraża zgodę. I u takich pacjentek, które ukończyły 16 rok życia, zgodę wyraża i pacjentka, i rodzic. Poniżej 16 roku życia, no to już jest zgoda jakby rodzica ważna.
Mhm. A proszę powiedzieć, jak to wygląda z Pani praktyki zawodowej? Czy młode dziewczyny wiedzą dużo na temat swojego ciała, swojej fizjologii?
No myślę, że z wiedzą jest różnie. Część dziewcząt przychodzi i faktycznie jest jakby świadoma swojej budowy, fizjologii, cyklu miesiączkowego, antykoncepcji, tak, rozpoczęcia współżycia i jaką antykoncepcję powinny stosować.
Część dziewczyn jest jakby mniej świadoma, zadają różne pytania, ale ja jakby nigdy nie, podejrzewam, że większość kolegów, tak, no jakby nie, nigdy nie oceniamy, że to są takie oczywiste, tak, tylko jeżeli pacjent pytamy, na nie odpowiadamy, więc jakby z tą wiedzą jest bardzo różnie.
Mhm. A czy rodzice rozmawiają z dziewczynkami, czy to jest tak, że no bardzo często przychodzą dziewczyny do gabinetu i dowiadują się od lekarza, czy z tego przysłowiowego internetu?
Akurat no mi zdarzają się takie pacjentki, które mimo wszystko rozmawiają, tak, bo raz, że przychodzą z mamami i są już właśnie po takich rozmowach, tak, że wiedzą, że same mamy jakby przekazują, no, że my rozmawiałyśmy, że uzgodniłyśmy, że to jest jakby ten czas na pierwszą wizytę. Incydentalnie zdarzają się pacjentki, które wprost powiedzą, kiedy ja na przykład zbieram wywiad i pytam, tak, jaką ma Pani wiedzę, na przykład o antykoncepcji, o rozpoczęciu współżycia, które stwierdzą, że no w domu się o tym nie rozmawia, tak, z mamą się o tym nie rozmawia. No akurat pamiętam taką jedną pacjentkę szczególnie, bo tak właśnie powiedziała to w taki sposób bardzo przemawiający do wyobraźni, tak, że jakby jest zostawiona z tym swoją fizjologią, z dojrzewaniem tak zupełnie sama. Więc niestety jest taka część młodych pacjentek, które po prostu nie mają z kim porozmawiać. Ewentualnie być może w szkole z grupą rówieśniczą, ale to nie do końca jest zawsze dobre źródło informacji.
Mhm. Czyli jakby Pani mogła zachęcić młode dziewczyny do tego, żeby traktowały wizytę w gabinecie, spotkanie z ginekologiem jak no, takiego przysłowiowego stomatologa, tak?
Myślę, że jakby to wszystko zaczyna się od uspokojenia, tak? Że te pierwsze wizyty, bo myślę, że jakby najbardziej stresujące jest badanie ginekologiczne, tak? To jakby najbardziej działa na wyobraźnię. Więc myślę, że taką pierwszą informacją musi być taki jasny przekaz, że jeżeli nic się niepokojącego nie dzieje, tak? Nie ma jakichś objawów alarmowych, które by nas jako ginekologów zaniepokoiły, wtedy wiemy, że to badanie musi być wykonane, żebyśmy wiedzieli, co się dzieje. I jeżeli nic się złego nie dzieje, to ta pierwsza wizyta jest czysto edukacyjna, tak? Czyli polega na rozmowie, na zebraniu wywiadu, na omówieniu jakichś problemów jakby nie wymagających diagnostyki, jeśli są, i na po prostu zadawaniu pytań przez pacjentkę, takich, które gdzieś tam są niewyjaśnione. Nawet jakby w jej ocenie były naprawdę jakieś, nazwijmy to głupie, nie ma głupich pytań.
Czyli po prostu wszystko, co chciałabyś wiedzieć, a...
Tak, to wszystko, co by się chciały dowiedzieć, po prostu trzeba pytać i rozwiać wszelkie wątpliwości.
A powiedzmy jeszcze o wieku pacjentek, jakie pojawiają się tutaj u Państwa na oddziale ginekologiczno-położniczym. Najmłodsza pacjentka?
Znaczy tak, najczęściej są to pacjentki, jeżeli są hospitalizowane, to najczęściej są pacjentki takie około 16-17 roku życia, tak? Najczęściej z patologiami w przydatkach, czyli z jakimiś torbielami. Z oddziałów pediatrii albo chirurgii dziecięcej Konsultujemy pacjentki to już w różnym wieku, od małych dziewczynek jakby po pacjentki w innym wieku do uzyskania dojrzałości, ale to raczej w ramach konsultacji, tak, niż leczenia, bo tutaj już zajmuje się leczeniem pediatra albo chirurgia dziecięca. No tutaj w warunkach bloku porodowego pacjentkę taką najmłodszą, która była do porodu, którą ja pamiętam, ale też wypytałam starszych kolegów, to były pacjentki w 13 roku życia, które przyszły do szpitala do porodu.